Dzień dobry, witajcie kochani. Ja się nazywam Kordian Borowiak i na tym kanale publikuję przydatne informacje dla Polaków mieszkających w Wielkiej Brytanii. W dzisiejszym odcinku wytłumaczę Wam, w jaki sposób odzyskać nadpłacony podatek przy wyjeździe z Wielkiej Brytanii. Po pierwsze, zwróćcie uwagę na to, iż użyłem zwrotu nadpłacony. Jest to słowo klucz, ponieważ funkcjonuje wśród ludzi bardzo mylący mit, iż można uzyskać zwrot całego nadpłaconego podatku z okresu ostatnich pięciu lat. Nic bardziej mylnego. Jest to po prostu przekręcona wielokrotnie zasada, która mówi o tym, że można starać się o zwrot nadpłaconego podatku za okres do pięciu lat wstecz. Co to oznacza? Że jeśli pracowałem gdzieś na przykład trzy lata temu, lub cztery, lub nawet pięć i z jakiegoś powodu nadpłaciłem wtedy podatek, to nadal w brytyjskim urzędzie skarbowym jestem w stanie go odzyskać. Po prostu te pieniądze nigdzie nie przepadły. Nie oznacza to natomiast, że Urząd Skarbowy zwróci Wam cały podatek dochodowy z pięciu lat, jakie opłaciliście należnie w tym kraju za uzyskane dochody. Taka sytuacja byłaby niewiarygodna i chcę tutaj z tego miejsca raz na zawsze rozwiać ten mit. I proszę Was, abyście umieścili go między bajki. Dobrze, ale do brzegu. Dzisiaj chciałem omówić kwestię nadpłaconego podatku i jego zwrotu w przypadku, gdy postanowiliście opuścić Wielką Brytanię. Zwykle taka szansa na nadpłatę występuje wtedy, gdy wyjeżdżacie gdzieś w środku roku podatkowego. Czyli na przykład jeśli zdecydujecie się na wyjazd we wrześniu, dla przypomnienia rok podatkowy w Wielkiej Brytanii zaczyna się szóstego kwietnia, to jest duża szansa, że podatek został nadpłacony. Dlaczego? Ponieważ jeśli wasz pracodawca zakładał, że będziecie pracować przez cały rok, to założył też, że szacowana kwota dochodów będzie wynosiła X. W związku z tym proporcjonalnie do niej kwota podatku, jaki będzie trzeba zapłacić za cały rok, będzie wynosiła Y. W tej sytuacji każda następna wypłata, którą dostajecie, była potrącona o kawałek tej kwoty podatku, jaką należy zapłacić przez cały rok, aby pod koniec roku suma się zgadzała i żebyście nie musieli niczego dopłacać. W związku z tym, jeśli zakończyliście zatrudnienie wcześniej, jest duża szansa, że część, a może nawet cały podatek będzie można odzyskać. Ok.
Jak więc to zrobić? Posłuży nam do tego formularz P osiemdziesiąt pięć, który można znaleźć na stronie gov kropka U K. Możemy ten formularz wypełnić online lub tradycyjnie na papierze i odesłać go pocztą. Aby zrobić to online, co na pewno będzie szybsze i sprawniejsze, potrzebne będzie posiadanie konta Personal Tax Account, o którym wspominałem w jednym z poprzednich odcinków. Aby dowiedzieć się, co to jest oraz w jaki sposób je założyć, polecam kliknąć w link, który pojawi się gdzieś tutaj zaraz na ekranie. Kolejna ważna kwestia, o której należy wspomnieć, jest to pytanie, a w zasadzie odpowiedź na pytanie, kiedy należy ten wniosek złożyć, kiedy możemy to zrobić. Muszą wystąpić tutaj dwa ważne warunki. Po pierwsze, musi najpierw nastąpić zakończenie zatrudnienia i musicie posiadać dokument P czterdzieści pięć, który będzie poświadczał to, że to zatrudnienie zostało zakończone. Po drugie, ponieważ jest to wniosek o zwrot z podatku przy okazji wyjazdu z U K, można go złożyć najszybciej w dniu wyjazdu. Nie ma możliwości zrobienia tego wcześniej. Na wniosku jest wyraźne pytanie, kiedy następuje wyjazd, jaki to jest dzień. Jeżeli spróbujecie to zrobić wcześniej, a będziecie jeszcze na wyspach, to ten wniosek będzie odrzucony. No dobrze, zapytacie pewnie, w jaki sposób mam odzyskać moje pieniądze, skoro będę już poza granicami Wielkiej Brytanii. Po pierwsze, na wniosku podajemy nasz nowy adres za granicą, więc brytyjski Urząd Skarbowy może nam wysłać czek na przykład do Polski. Jednak szczerze nie polecam tej opcji, ponieważ wiem, że w Polsce są bodajże dwa banki, które te czeki akceptują i realizują. Będzie Wam naprawdę bardzo ciężko odzyskać rzeczywiste pieniądze i zrealizować ten czek w ten sposób. Dobra, jest druga opcja, którą jest wskazanie adresu do wysyłki czeku w Wielkiej Brytanii. I tutaj są dwie możliwości. Po pierwsze, możecie poprosić o wysłanie czeku wystawionego na wasze nazwisko do kogoś, na przykład z rodziny, kto nadal mieszka na wyspach. Jednak ta opcja zadziała jedynie, jeśli macie nadal konto w angielskim banku. Dlaczego? Ponieważ wtedy ta osoba bierze ten czek i idzie do waszego banku, prosi, aby ten czek został wpłacony na wasze konto i sprawa załatwiona. Każdy może to dla was zrobić. Bank nie wymaga tutaj, aby była to rodzina, bądź żeby ta osoba była w jakikolwiek sposób upoważniona. No, oczywiście musicie tej osobie ufać. Druga opcja to upoważnić kogoś już personalnie z imienia i nazwiska, aby ten czek był wystawiony na tą właśnie osobę, a nie na was. Wtedy ta osoba realizuje czek w swoim banku, a potem musi wam zrobić przelew lub w jakikolwiek inny sposób przekazać te pieniądze. Oczywiście w obu przypadkach należy mocno zastanowić się, czy tejże osobie ufacie. A wskazanie tego, na którą opcję chcecie się zdecydować, występuje na wniosku.
Dobrze, na koniec jedna bardzo ważna informacja. Czas oczekiwania na czek obecnie mocno się wydłużył, więc nie wierzcie w informację, że otrzymacie pieniądze w ciągu ośmiu tygodni. Jest to niemożliwe. W ciągu ostatniego roku nasi klienci czekali na czek średnio około sześciu miesięcy. Nie ma niestety możliwości, aby ten proces przyspieszyć. Uwierzcie mi, bo próbowałem. Ok, dajcie znać w komentarzach, czy podoba Wam się ta tematyka, a nagram kolejne odcinki. Natomiast jeśli ten film Ci się spodobał, to daj proszę kciuka w górę i zasubskrybuj ten kanał, aby nie przegapić kolejnych ważnych informacji, które będą się tutaj pojawiały. Z polsko-brytyjskim pozdrowieniem, cześć!